Cześć, dzisiaj pokażę Wam, jak zdemontować tapicerkę drzwi w Audi A6 C7. Do demontażu tapicerki będzie nam potrzebny Torx 25 i łyżki zestawu ściągacz tapicerek. W pierwszej kolejności zdemontujemy osłonę dekoracyjną klamki, pod którą znajdują się dwie śruby. Trzecia śruba pod Torx 25 znajduje się pod rączką do otwierania drzwi. Tutaj. Podwadzamy sobie lekko element dekoracyjny dookoła. Gdy osłona nam już wyskoczyła, musimy włożyć łyżkę i lekko, lekko nacisnąć na taki zameczek, żebyśmy nie złamali go podczas wyjmowania osłony. To jest to. Następnie odkręcamy trzy śruby nad Torxem 25. Trzecia śruba znajduje się tutaj pod klamką. Przed przystąpieniem do demontażu musimy wcisnąć na boku tapicerki. Jest taki charakterystyczny punkt, lekko przetłoczony. Musimy go nacisnąć, żeby wypięło nam się zabezpieczenie. On znajduje się w prawym dolnym rogu, jest to tutaj. Musimy to wcisnąć. O, wyskoczyło. Teraz możemy wypiąć tapicerkę.
Po wypięciu spinek tapicerki musimy podnieść ją do góry, z tego względu, że górna część jest osadzona w uszczelce.